Cześć, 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 tu ja Jacek. Mamy trzydziestego maja, mamy godzinę ósmą pięćdziesiąt. No i właśnie podjąłem decyzję w związku z dniem wolnym o krótkiej wycieczce rowerowej, no, w granicach osiemdziesięciu kilometrów. Dzisiaj moim celem będą po raz kolejny Lasy Królewskie. Postaram się w tej chwili dojechać przez Strzyżewo Kościelne, Strzyżewo Paczkowe. Yy, jedzie jakiś samochód. Yy, następnie pojadę, spróbuję od Strzyżewa Paczkowego odbić na Kozłowo, Jastrzębowo, potem podjadę pod Kruchowo, yy, potem podjadę pod Grabowo i tam już do samego Bełku pojadę Lasami Królewskimi, zatrzymując się po drodze choćby nawet przy jeziorze na Gołąbkach. Tak jest mój plan. Potem yy, dojadę do miejscowości Oćwieka, dojadę do Gąsawy i z Gąsawy będę już wracał do domu, aby tutaj na około godzinę trzynastą trzydzieści, względnie godziną czternastą, aby się w Gnieźnie w domu zameldować. Jakie mam dzisiaj wyposażenie? Otóż dzisiaj z racji tego krótkiej trasy praktycznie tylko cztery skibki chleba. Mam też żelki, które niejednokrotnie już kilkakrotnie ratowały mi. No, takie fajne żelki są. Najtańsze, po złoty pięćdziesiąt, rzeczywiście bardzo pożywne. Mam jeden izotonik zaledwie wzięty, który ma litrowy, w bardzo dobrej cenie, zakupiony wczoraj Oshi. A więc tak to po prostu w ten sposób na dzień dobry dzisiaj wygląda. Mój rowerek spakowany optymalnie. No niby chmury na niebie wskazują na dzisiaj na to, że tego deszczu nie będzie. No ale mimo wszystko tą kurtkę przeciwdeszczową yy, oczywiście zabrałem. Mam nadzieję, że dzisiejsza wycieczka upłynie spokojnym tempem. Za chwileczkę zakładam słuchawki, za chwileczkę podpinam się już do, definitywnie do muzyczki, aby ona mi umilała dzisiejszą wycieczkę. Tak jak wspomniałem, około osiemdziesiąt kilometrów. No i, no i cóż więcej można powiedzieć. Przy dosyć zimnej, zaznaczam dosyć chłodnej pogodzie majowej, ponieważ no tak naprawdę w tym roku jeszcze nie mieliśmy takiego momentu, kiedy faktycznie był ten upał, może poza tym Poznaniem, kiedy byłem, kiedy rzeczywiście ten skwar się praktycznie, ja będę powtarzał, w miarę z nieba lał, jak na tamte, tamten także można było spokojnie w krótkim rękawku, jak na dzisiaj znowu dwa rękawki, krótki rękawek pod spodem, no i moja ulubiona bluzka z logiem Gniezna. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym wejściu. Być może będzie to punkt postojowy w Kozłowie, do którego spróbuję dojechać jakąś drogą gruntową. Może mi się uda, mam taką, taką cichą nadzieję. No i zobaczymy, zobaczymy, jak to potem dalej pójdzie. To było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnej yy, klatce lub wejściu. Jeszcze krótko widoczne osiedle Winiary, zespół osiedla Winiary tak zwane, no i osiedle Ustroniec z parafią Świętego Bogumiła. To tak już nawiasem mówiąc, linia kolejowa, która biegnie Gniezno do Sławy Wielkopolskiej jest nakład na Noteciu. Dobrze.
Po trzynastu kilometrach dojeżdżam do pierwszego krótkiego postoju. Mamy wieś Kozłowo, leżąca przy trasie Rudki Jastrzębowo. To taka boczna droga. Podejrzewam, że tutaj nikt już nawet nie pamięta, że kursował jakikolwiek autobus liniowy. Ja sobie też jakoś nie mogę przypomnieć. Tu mamy mój rower, tutaj mamy tablicę upamiętniającą tutejszego cichego bohatera, pana Wojtka Bąka z Kozłowa, który był tutaj sołtysem tej wsi, zasłużył się, zginął jako pierwszy. Znaczy tu w ogóle jest tablica informacyjna o nim, może tak, ja nie będę tutaj przytaczał przykładu. No średnia dzisiaj dziewiętnaście trzydzieści siedem, bardzo słaba, no ale wynika to z tego, że cały czas wieje od... Wiem, że wieje od północy, trudno powiedzieć, czy to wieje bardziej potem od zachodu, czy od północnego zachodu, czy od północnego wschodu. No dobra, mam dzień wolny od pracy, także, także cieszę się bardzo, dziękuję. No ale mamy godzinę dziewiątą czterdzieści, a po południu mnie czeka wyjazd jeszcze do pracy, taki integracyjny, a więc no szybciutko, krótkie na krótko i jadę dalej. Na razie, no właśnie, na razie jest znowu problem z baterią. Jakby to na to nie patrzeć, potrzebny jest kolejny powerbank, aby, aby tutaj yy, można było inaczej, inaczej yy, planować yy, te trasy. No zobaczymy, włączę najprawdopodobniej powerbanka w Gąsawie, spróbuję maksymalnie ten telefon wyczerpać, a potem, potem na ostatnią chwilę włączę. Dobrze, to by było na tyle. No i cóż, więcej powiedzieć. Do zobaczenia już nad jeziorem w Lasach Królewskich. Ale wieje, ale wieje, żebyście uwierzyli, jak wieje. Wieje, strasznie wieje. Gdzie my jesteśmy? Gdzie ja jestem? Otóż, mój rower i ja jesteśmy w Lasach Królewskich. Jesteśmy nad jednym z jezior. I czy to są okolice Gołąbek? Co teraz? Wieje, pogoda jest przyjemna, ale wieje już teraz wiem. Teraz uwierzcie mi, wieje od północnego zachodu. No, więc ja ten wiatr dostanę troszeczkę w plecki, jak będę wracał do Gniezna z Gąsawy. Dobrze, po miłym telefonie, po krótkiej przerwie, faktycznie nie czuję w ogóle zmęczenia. Ten licznik pokazuje w granicach dwudziestu kilometrów w tej chwili. Ym, okolica jest świetna, cisza, spokój. Yy, no nic, po prostu tylko rozbijać namiot, wypoczywać. Yy, co więcej, integrować się, bo to jest ważna integracja. Przede wszystkim się integrować. Ja idę plum, plum, plum zrobić. Sprawdzimy, jaka jest woda. Brrr, biegniemy do wody. Brrr, i woda jest, i woda jest świetna. I zimna. Ej, nie taka zimna. Oj, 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 oj. Miłe zaskoczenie, woda wcale nie jest taka zimna. Jest fajna, a woda jest fajna. To nic, co, co, można się kąpać, tak? Popatrzcie, jakie piękne jeziorko. Patrzcie, jakie wyśmienite. Ono mi się podoba strasznie. No coś niebywałego. No dobrze. Zrobimy sobie tu zdjęcia.
Um, sześć jakieś selfie jeszcze na pamiątkę, bo jestem tu pierwszy raz w tym roku. W zeszłym roku bywałem tutaj. Dwa albo trzy razy. Mhm. I teraz czeka mnie długa droga do Bełku. Bardzo długa droga do Bełku. No jest godzina dziesiąta trzydzieści, będę tam starał się być, być koło godziny dwunastej. Ten plan godziny trzynastej w Gnieźnie za chwilę ulegnie praktycznie. Ale nic, będę trzynasta, czternasta, jakie ma to znaczenie? czternasta trzydzieści, to nie ma żadnego znaczenia. Przede wszystkim ważne, żeby dojechać, żeby nie zmoknąć, żeby szczęśliwie dojechać. Mój rower się prezentuje tak, za chwilę chyba otworzę żelki, ale mówię wam szczerze, ten wiatr jest strasznie mocny. Wszystko wieje, zobaczcie, jak to wszystko wieje. Dobrze, Lasy Królewskie, tak jak wspominałem, jestem dzisiaj w tej części lewo, lewej, przepraszam, prawej części. W zeszłym tygodniu byłem w lewej, dzisiaj jestem w prawej części. I jest świetnie. To jest właśnie ta piękność Lasów Królewskich. Jedziesz na wycieczkę, z Gniezna, uczysz się jeździć, robisz pierwsze kroki, przyjeżdżaj w Lasy Królewskie. Nikt nie pożałujesz. Jest płasko, asfaltowo, równo, świetnie, klimatycznie, rewelacyjnie. Ja osobiście polecam. Mój rower to samo powie. Rajek, polecasz? No on mówi, że poleca. Dobra. Słuchaweczki na uszy, żelki do buzi i uciekamy stąd. Uciekamy, bo się za chwilę zrobi noc. Znaczy noc. Ja chciałem być na dwunastą koło Leszka Białego. Czy dojadę? Nie wiem, może i dojadę. Do Gąsawy w sumie nie będę wierzył, tylko ją dotknę, a potem już będę uciekał od razu. Jeszcze krótki przystanek w Oćwiece, tam sobie zdjęcie pamiątkowe zrobię z tablicą. No i teraz by było tutaj sobie też za chwileczkę zdjęcie. No, no to to by było na tyle, nie? I jakbym to powiedział, gdzie ja jestem? Jestem w Lasach Królewskich. Trzymajcie się. Do kolejnego wejścia. Ale tu pięknie, ale tu cisza. Ptaszki śpiewają, tylko ten wiatr niepotrzebnie wieje. Ale piękne to jeziorko, ale cieplutki. Ojej, ojej. Cześć, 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 tu Jacek. Kolejne szybkie info z trasy. Znajduję się właśnie w miejscowości Oćwieka. To jest droga przed nami, która łączy Mogilno z Gąsawą. Dalej ta droga w tym kierunku, co idę, biegnie między innymi przez Niestronno, Padniewko. Natomiast tutaj praktycznie od tej strony za Oćwieką, no niedaleko będzie już, już Gąsawa, więc ten punkt najbardziej wysunięty dzisiaj na północ, do którego zmierzam. Jedzie się świetnie, rewelacyjnie, naprawdę fantastycznie. Pogoda ciepło, rozebrałem się, ściągłem jedną z bluzek. Mm, nie, no, krótkiego rękawka jeszcze nie założymy, jakby kto pytał, no bo takiej potrzeby jeszcze, jeszcze nie za tyle ciepło. No dobrze, ale jedzie się fantastycznie, także jestem dzisiejszej jazdy naprawdę zadowolony. No i, no i dosłownie za moment ruszam dalej. No mamy godzinę po jedenastej, już nie patrzę na ten czas, bo miałem bardzo miły telefon, będąc nad jeziorem, tam gdzie mieliśmy, miałem dłuższy postój, a więc ten telefon trzydziestominutowy, no fajnie, że takie telefony czasami się zdarzają, bardzo miły, przyjemny.
No i cóż mogę więcej powiedzieć? Do tej odświeki planowałem już dojechać dwa lata temu, podjąłem pierwszą próbę, nie udało się. Wracając wtedy od strony Żnina, z Gąsawy pojechałem dwukrotnie w kierunku Szelejewa. No dzisiaj jest okazja, że w końcu tędy uda się przejechać. No moim kolejnym postojem najprawdopodobniej na pewno będzie Leszek Biały i tam przy tym pomniku się na chwileczkę zatrzymię. A teraz, a teraz po prostu jadę dalej, żeby już czasu nie tracić. Idę już do mojego Cadillaca, jedzie samochód dosyć szybko, więc muszę uważać. No dobrze, to by było na tyle z tego ujęcia, wejścia. Cześć, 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 tu ja Jacek. Po raz kolejny witam Was serdecznie. Tym razem znajduję się w Marcinkowie Górnym. Znajduję się przy pomniku Leszka Białego. Leszek Biały został zamordowany w roku tysiąc dwieście dwudziestym siódmym w tym oto miejscu. Tu, w tej miejscowości, w tej wiosce, nieopodal większej miejscowości, dużej miejscowości w miarę jak tutaj na ten rejon Pałuk, Gąsawy, która jest miejscowością gminną należącą do powiatu żnińskiego. Co było przyczyną, że go zamordowano? Jakie były skutki uboczne tego? Co tak naprawdę na ten temat mówi historia? No cóż mogę powiedzieć? Ja pisałem maturę z historii, nie chcę tutaj jak gdyby mówić o aspekcie historycznym, bo jakby ten film obejrzał osoba, która serdecznie, osobę, którą serdecznie pozdrawiam, pan Tadeusz Stręk, i by powiedział, no panie Jacku, pan nie wie? No cóż, odsyłam wszystkich do źródeł historycznych, choćby nawet do Wikipedii, tam bardzo ładnie jest to wszystko opisane. Podejdziemy bliżej tego pomnika. Przeskoczę przez murek. O, tak wygląda pomnik, się prezentuje. Tutaj nieopodal jest park. No i cóż mogę więcej powiedzieć? Tak naprawdę Leszek Biały nie mógł przewidzieć za blisko ponad, delikatnie ponad sto lat, Kazimierz Wielki doprowadzi do tego, że Polska stanie się jednym ze silniejszych państw w Europie Środkowej, że będzie posiadała taką, jak gdyby posiadała taką powierzchnię, której podejrzewam, ja też nie chcę tutaj, być może się mylę, której nigdy potem więcej w historii już swojej nie posiadała. Klikam na mój rowerek, bo oczywiście tutaj różne samochody przejeżdżają. No i chcę, chcę, żeby ten przypadkowo, żeby komuś się mój Cadillac nie spotkał, nie spodobał S S. Znajdzie się tak ten to troszeczkę wyżej, na takiej takiej wysoczyźnie, można to powiedzieć. Tam z daleka, tutaj na pewno to nie będzie widać z tego poziomu aparatu fotograficznego. No znajduje się miejscowość Gąsawa, przez którą przed chwilą przejeżdżałem, ale nie będę o niej za dużo mówił, ponieważ na to także odsyłam do Wikipedii lub do innych źródeł. Natomiast no, mój cel po dzisiejszej wycieczki został niejako osiągnięty. W tej chwili mam na liczniku czterdzieści kilometrów i powoli przez Rogowo będę się kierował najkrótszą trasą w kierunku Gniezna.
Także, także warto tutaj odwiedzić. No droga o średnim natężeniu ruchu, a więc trzeba uważać. Jest sobota, a więc, a więc tutaj no jest. No i wieje przede wszystkim, wiatr się zrobił typowo zachodni, a więc on no, w różnych momentach może przeszkadzać, może raczej powodować, że, że będziemy jeździć, jechać pod, pod yy, wiatr, a więc tak to była jeszcze krótka historia. Ja tutaj po raz pierwszy w tej miejscowości, pierwszy raz w sumie pod tym pomnikiem byłem w czwartej klasie bodajże szkoły podstawowej, to był dziewięćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty drugi rok. I wtedy taki słyszałem, być może nie wiem ile w tym jest prawdy, Leszek Biały na pstrym koniu jeździ. No, cokolwiek to nie oznacza, ja nie potrafię tego wytłumaczyć, no ale tak niby się mówi. Dobrze, mój rower spisuje się w tej chwili jeszcze in, y, bardzo dobrze. Y, ja będę powoli uciekał z tej miejscowości. Robi się godzina za piętnaście dwunasta, więc no troszeczkę głód dokucza, a nie chcę tutaj po drodze niczego dojadać, bo to mija się jako stylem, chciałbym do tej godziny praktycznie pierwszej do Gniezna dojechać, aczkolwiek uważam, że na tą chwilę jest to nierealne, bardziej przyjazd jest po pierwszej piętnaście do wpół do drugiej powinienem się pojawić. Nie będę się w sumie już nigdzie po drodze zatrzymywał, a więc tylko zrobimy pożegnanie jeszcze, podsumowanie tego wyjazdu. No jedzie jeszcze tir, raz tym tirem się zwijam i uciekam. Przeraża mi troszeczkę ten wiatr, przerażają mnie coraz bardziej te chmury, które się na niebie pojawiają, no ale niejako dzisiaj zapowiadali opady deszczu, a więc może nic z tego, nic z tego jednak opadu, być może się, że nic z tego opadu nie wyjdzie. To by było na tyle w tym wejściu. Popatrzcie sobie jeszcze raz, a jak nie, to odwiedźcie, naprawdę jest niedaleko, ledwie trzydzieści kilometrów od Gniezna, dwadzieścia, około pięć kilometrów od Rogowa. Wystarczy w Rogowie z y, trasy S pięć skręcić na kierunek Gąsawa, no i miniemy najpierw Grochowiska bodajże Książęce, potem jest chyba jeszcze jakaś miejscowość, wioska i dopiero potem mamy tutaj, tutaj właśnie potem mamy już miejscowość. Do Rogowa nie będę wjeżdżał, to jest ważna też informacja dla mnie i dla was, że z Rogowa nie będzie żadnego wejścia, dlatego, że po prostu w Rogowie już byłem w tym roku dwa razy, no i wjazd, gdyby tam na rynek, wyjazd tam po tych kamieniach, no jest ciężki, tak? Jeśli, jeśli już to tylko przejadę, jeśli, a jeśli się uda ominąć, to ominę. To by było na tyle w takim układzie. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, cześć! Każda wycieczka się kiedyś zaczyna i kiedyś się kończy. Moja wycieczka zaczęła się tuż przed godziną dziewiątą i prowadziła przez Strzyżewo Kościelne, Strzyżewo Paczkowe, Kozłowo, Grabowo, Lasy Królewskie, Odświekę, Gąsawę, Marcinkowo Górne. Następnie prowadziła przez Łabiszynek, aż Goślinowo, aż właśnie z... powoli się kończy. Jestem obecnie na wysokości stacji Gniezno-Winiary Wielkopolskie. Tu blisko dwadzieścia lat temu odjechał ostatni pasażerski planowy pociąg i było to w kierunku Nakła nad Notecią przez Mieleszyn, Janowiec Wielkopolski, Damasławek, Wapno, Kcynię. Pociągi do Sławy Wielkopolskiej, które jeździły między innymi przez Kłecko-Kiszkowo, przestały kursować około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
Licznik w tej chwili pokazuje sześćdziesiąt osiem kilometrów, ta średnia jest powyżej dwudziestu dwóch, a więc jest super. Wiatr rzeczywiście wiał zachodni, ale to taki troszeczkę dziwny był ten wiatr, bo on rzeczywiście cały czas mi wiał w plecy, więc bardzo fajnie się jechało, pomimo że jechałem na południe, więc, więc było bardzo przyjemnie. Ja ubrałem już krótki rękawek, no bo jest, bo jest chłodno. Bo jest chłodno, dlatego ubrałem krótki rękawek, bo jakby było ciepło, to miałem w drugim rękawie, bo bym nie wpadł na tak genialny pomysł, że można ściągnąć, tak? A skoro ma być chłodno, no to będzie mi jeszcze bardziej chłodno. No tak, ale na poważnie hmm, dzisiaj bardzo dużo zjadłem. To aż jedną paczkę żelek. Jedną paczkę żelek i do tego wypiłem, ja wiem, pół litra izotonika i to w zupełności wystarczyło. Dzisiejszą wycieczkę oceniam jak najbardziej pozytywnie. Udało zrealizować się plan, udało się po raz kolejny przejechać przez piękne Lasy Królewskie z miłym telefonem po drodze. Yy, byłem koło Leszka Białego, którego już praktycznie jechałem tamtą drogą po raz pierwszy, jak tak z moich wycieczek ponad dwa lata, które jeżdżę. Yy, no i właśnie padł bardzo ciekawy rekord. Może to będzie widać, może tego nie będzie widać. Zaraz sprawdzimy. Zaraz spróbuję ustawić. O, proszę bardzo. To jest obecny rekord prędkości. sześćdziesiąt jeden przecinek osiem kilometra na godzinę. To był absolutnie nigdy nie jechałem, nigdy nie jechałem szybciej. Nigdy. Spójrzcie na to, jak mi nie wierzycie. Proszę bardzo. sześćdziesiąt jeden przecinek osiem. Ja wiem, że cykliści Gustaw, Sebastian, czy też Paweł Pieczka, oni z pewnością jeżdżą, jeżdżą długo. Także dziękuję za chwilę uwagi, dziękuję za możliwość, że byliście ze mną, oglądaliście. Zapraszam do subskrypcji i w takim układzie do zobaczenia na kolejnych filmach i na kolejnych wycieczkach. To było tyle. Dziękuję. Pozdrawiam, Jacek.